A kurwa, zdechnę z gorąca.
Jestem bestią.
Siemano portowe zdziry, Hadzbe z tej strony. Jak zwykle mam dla was ćwiczenie na wyskok i to oczywiście zajebiście skuteczne i zajebiście proste, bo wy tylko takie ćwiczenia chcecie, gdzie najlepiej by nic nie trzeba było robić, a żeby wyskok wam szedł w górę. Mowa dzisiaj będzie o wyrzutach piłki lekarskiej. Jest to ćwiczenie należące do grupy treningu balistycznego, czyli świetnego treningu, który naukowo w każdym badaniu właściwie zwiększa moc, zwiększa RFD, czyli tą eksplozywność, na której nam w końcu zależy. Także co? Lecimy dzisiaj z wyrzutami piłki lekarskiej. Zapraszam do oglądania, łapa w górę. Ej kurwa, gdzie mam tą piłkę? Tam. No to idę. Tu. To, że ja mam tutaj piłkę lekarską, nie znaczy, że potrzebujemy piłki lekarskiej do zrobienia wyrzutów. Gdy ja byłem młody, nie miałem dostępu do sprzętu, nie miałem dostępu do piłek lekarskich. Brałem pniaka, brałem cegłówkę, brałem pustaka i byłem w stanie zrobić sobie te rzuty piłką lekarską. Jak wyglądają te rzuty, już wam mówię, ale ogólnie jest to tak proste ćwiczenie, że jeśli je zjebiecie, to ja już naprawdę nie mam ratunku dla was. Zacznijmy od tego, że rzuty piłką lekarską, a właściwie wyrzuty zajebiście, a właściwie identycznie odwzorowują, idealnie odwzorowują wzorzec ruchu, jaki mamy podczas wyskoku, czyli eksplozywny trójwyprost, zarówno w kostce, w kolanie i w biodrze. Różnica jest taka, że mamy tutaj dodane obciążenie. W moim wypadku jest to piłka 4 kg i raczej nie szedłbym tutaj w jakieś kosmiczne ciężary, jeśli chodzi o piłkę, bo zależy nam na tym, żeby ten ruch był przeciążony, ale był jednocześnie szybki i eksplozywny. Ja więcej niż 4 kg w swoim treningu nie wychodzę. Jak wygląda sam wyrzut? Generalnie ja w swoim przypadku zawsze sobie wykonuję 2 czy 3 ruchy takie, które chcę powtórzyć. Dlaczego tak robię? Utrwalam sobie to, co będę chciał za chwilę zrobić. Jak widać, ja tutaj robię hip hinge'a, czyli cofam biodra, bo zawsze zależy mi, żeby była mocna wypierdolka, jeśli chodzi o te biodro. A teraz pokażę Wam, jak sobie rozwalić więzadła krzyżowe.
No, God! No, God, please, no! No!
Zanim Zacznę wyrzut, a właściwie wyjebię tą piłkę w kosmos, no bo niestety tu musi być maksymalna intencja i nie może to być lekkie sranie się z ciężarem, bo to wam nic totalnie nie da. Sam wyskok to jest maksymalna intencja i zawsze staracie się wyjebać ten ciężar, jakbyście chcieli ją wyrzucić w kosmos albo jeszcze dalej. A gdzie mamy rzucać tą piłkę? Do przodu czy gdzie? No kurwa. Gdzie chcesz skakać? Do przodu, do tyłu czy do góry? Jeśli zależy ci na zwiększeniu wyskoku, walisz tą piłkę do góry. I proszę was, żeby nie było sytuacji, że ktoś się kurwa przeze mnie zabił, bo mu piłka 5-kilowa spadła na łeb. Także ogień. Wyjebane. Ogólnie przerwy między rzutami powinny być dość długie i ja na przykład mam w okolicach 30 sekund, a między seriami kilka minut, żeby ATP się odnowiło i żeby każdą serię zrobić na pełnej piździe. I nie robimy z tego cardio, nie robimy 40 powtórzeń, robimy 10, 15. To naprawdę jest wystarczająco. Każde ma być maksymalne. A to na hali sportowej, jak robiłem, rzucałem do sufitu, bo sufit był na takiej wysokości, że musiałem naprawdę wysrać z siebie wszystko, co miałem w sobie. Każdy newton dosłownie wygenerować, żeby tą piłkę podrzucić do góry. O ty kurwa. Chyba się zesrałem. I oczywiście rzuty piłką lekarską stosujemy nie tylko jeśli chodzi o skakanie, ale jeśli również chcemy zwiększyć chociażby przyspieszenie. Pcha się sprzed klatki piersiowej i naprawdę trening balistyczny to nie tylko piłka lekarska, ale również chociażby podskoki ze sztangą, gdzie do samego końca przyspieszamy i nawet ją możemy wypierdolić, jak mamy ochotę i nas nie zabiją na siłowni. Dzięki za oglądanie, ja biorę się za trening, bo trening jest, kurde, najważniejszy. Bo mówię wam, musi być pełny ogień. Zawsze traktujcie w treningu każde powtórzenie, które oczywiście ma być zrobione na maksymalnej intencji, tak jakby to było ostatnie powtórzenie waszego życia. Aż policja przyszła, bo ktoś tutaj prędkość szczytową przekracza. Nawet tu zaimprowizuję. Mogę przez siatkę przerzucić.